Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre osoby nigdy nie publikują selfie ani zdjęć w sieci? A co jeśli powiem ci, że decyzja o tym, by nie pokazywać wszystkiego, może być ich prawdziwą supermocą? Możesz myśleć, że są nieśmiali, albo że po prostu nie interesuje ich życie w mediach społecznościowych. Ale to jest o wiele głębsze. Ci ludzie, którzy często pozostają niezauważeni, w rzeczywistości chronią swoje zdrowie psychiczne, swój spokój i swoją tożsamość wewnętrzną. Odkryli coś, czego większość osób jeszcze nie zrozumiała. Wyobraź sobie przez chwilę kogoś, kto nie goni za lajkami, komentarzami i udowadnianiem, jak idealne jest jego życie. To są ludzie, którzy nie potrzebują ciągłej aprobaty. Zrozumieli coś ważnego. Prawdziwa pewność siebie rodzi się wtedy, gdy nie musisz niczego nikomu udowadniać. Zamiast pokazywać każdy moment, idą przez życie spokojnie, bez filtrów, bez presji. Znają swoją wartość, nie mierząc jej oczami innych. I to nie jest ukrywanie się. To świadomy wybór. Co pokazać, kiedy pokazać i czy warto to pokazać. Więc jak jest u ciebie? Publikujesz swoje zdjęcia, czy wolisz zachować część życia tylko dla siebie? Teraz coś, o czym prawie nikt nie mówi. Te osoby rozwinęły rzadką siłę emocjonalną i to nie ma nic wspólnego z byciem antyspołecznym. Chodzi o to, żeby chronić to, co jest najcenniejsze. Kiedy nie wystawiasz wszystkiego na widok publiczny, tworzysz w sobie przestrzeń, do której nikt nie może wejść bez twojego pozwolenia. Przestrzeń, której nikt nie może ocenić, zniszczyć ani porównać z czymś innym. To jak posiadanie własnego tajnego ogrodu. Tego, o którym wiesz tylko ty. To zmniejsza porównania, lęk, potrzebę akceptacji i to ciche poczucie, że trzeba ciągle coś udowadniać. Jeśli nie klikniesz obserwuj, algorytm pewnie zgubi to miejsce i już do niego nie wrócisz. Kliknij obserwuj i chodź dalej wzmacniać się ze mną.